Wjeżdżam tutaj jak Kawasaki, jak Kawasaki, jak Kawasaki, jak Kawasaki. Jaram blunt gruby jak Blastoise, hej. Blunt gruby jak Blastoise, hej.
Ej, ja, siemanko mordeczki, witam was w kolejnym odcinku ReakcjiSztosa. Święta, święta i nadal są święta i Jan Szpakowanie czwóreczka wjechała i wjeżdża. DJ Serio 92, prod Kubi producent. To jest taki właśnie oldschoolowy zabieg świąteczny, że Jan Rapowanie i Szpaku miksują się, jakby krosują się w jedną ksywkę i wrzucają takie kawałki właśnie co Wigilię. To jest niby tam wzorowanie na tym, że brudne serca miały się ukazywać co Wigilię według pewnej legendy. No i zazwyczaj są to oldschoolowe kawałki, bo jak oni sami o tym piszą, że to jest jakby też w hołdzie dla starej szkoły, dla takiego oldschoolu. Ale widzę, że jest produkcja Kubi producent, więc może się zaskoczymy czymś takim bardziej nowoczesnym i na przykład wjadą sobie na autotune tym razem. Szczerze w to wątpię, ale możliwe, że tak się stanie.
Jezu Chryste! Kubi!
Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.
Ajajaj, czwóreczka, już miałem nie chlać. Zapomniałem, że to robię z ziomem, a nie na to czekam. Swoją drogą pomyślałem, chuj w tę przerwę, jedź pod balkon do chłopaków na Mokotów, to usłyszysz prewkę. 20 zamota, w kurwę plany były grube, wierzę w przyszłym odjebiemy coś na tripie, tak jak Marcin Dubiel. Kubi, co za beat wariacie na 3-4 wiwat, wiem, że machasz teraz głową, jakbyś właśnie skończył pływać, ej.
Na 3-4 Wiwat, czyli jednak oldschoolowo Kubi, tutaj właśnie do niego jest też nawiązanie w tym wersie. Jest też tam o Marcinie Dubielu, czyli o ziomku, który jest youtuberem. Była kiedyś, nie pamiętam czy rok temu, czy może w tym roku była drama, że on gdzieś tam pojechał do Afryki, do Kenii, robił jakieś zdjęcia, wrzucał na story. To się z takim gorzkim przyjęciem, znaczy źle się to przyjęło po prostu, źle jakby to zacząłem, bo na przykład wstawiał jakąś fotkę typu haha, ale śmieszny murzyn i po prostu to były jakieś biedne dzieci. On jakby, nie wiem, czy nie zdawał sobie z tego sprawy, czy po prostu coś mu się odkleiło, ale no było to po prostu niesmaczne. No i ajajaj czwóreczka, czyli też nawiązanie do tego, że to już czwarta część tego ich crossoveru.
W tym roku znów przybyło nowych wrogów. Zawiązaliśmy sojusz, ale nie chcę rapowych ziomów. Gugu gram od roku i prawie pół bańki pykło. SBM, Bor, Kuku, za rok zestaw mnie z najlepszym dziwko. Robimy hip, kurwa nie robimy nic. Palę weed, piszę rym, czuję się jak Killer Bee. Moi ludzie to najlepsze klipy w Polsce. Nikt tego tak nie czuje jak chłopaki w mojej wiosce.
Wioska, czyli może nawiązanie do Google albo do miasta, z którego pochodzi Szpaku. Tam też jest taki wers, który Solar kiedyś nawijał, że jakby Google, nie, to było, że Quality i SBM to jest jakby czołówka w Polsce i pomiędzy nimi jakby toczy się walka, to było w zeszłym roku. A teraz Szpaku jakby dołącza jeszcze Google jako tą trzecią wytwórnię, która gdzieś za rok może namieszać i chce się właśnie tam gdzieś w szramki w tym top 3 być.
Gdzieś tam jeszcze pomiędzy tym na pewno się Bor przewija, ale już niestety Szpaku, znaczy właśnie nie, należy jeszcze do Boru. To są właśnie jakieś tam nieoficjalne pogłoski. Czuję się jak Killer B i ja właśnie nie wiem, czy to nie jest czasami jakieś nawiązanie do Białasa, czy może do rapera o ksywce Killer B. Aha, no i on tutaj nawija, że jakby cały czas robię hip, hop, wiadomo, miało się to tak dokończyć, ale dla nich to już jest taka codzienność, to jest dla nich takie życie i oni tym tak żyją, że już po prostu jakby to nie jest hip-hop, tylko to już jest ich życie i wypluwają z siebie te zwrotki i nawet się nie zastanawiają nad tym.
Go tak nie czuję jak chłopaki w mojej wiosce.
Dzisiaj się do ciebie prują, jutro cię kochają leszcze. Piona Simba, choć robale, no to traczek roku nie jest. Jak robiliśmy jedynkę, CGM był na poważnie. Wiatr miksował moją zwrotkę i nikt nie słyszał o macie. Szyman nie ciął wtedy w chuja z płytą, bo nie miał okazji. Te za single to mi powiewają, że nie robię, znaczy chuj mnie obchodzi. Jaki mam status singla, w ogóle chuj mnie obchodzi. Mam status singla.
Młody
O, to takie dwuznaczne, ma status singla, czyli jest samotny bez kobiety i status singla, czyli wyróżnienia, czy złoto, czy platyna i tak dalej. CGM był kiedyś na poważnie i był jakby takim najważniejszym centrum, gdzie się jakby odbywała jakaś wymiana zdań i komentarze, a teraz się po prostu z tego zrobił taki rapowy pudelek, gdzie na przykład wrzucają dla atencji typowo zdjęcia jakichś tam, nie wiem, biustów, czy jakieś rzeczy, które przyciągną ludzi, żeby tylko kliknęli im na stronę i później oni jakby mają dużo wejść na stronę CGM-u i dzięki temu mogą pozyskiwać nowych kontrahentów, czy jakieś nowe reklamy mieć dzięki temu. W zeszłym roku nikt nie znał Maty, bo właśnie on się wybił dzięki tym swoim krokom, które postawił. MC Wiatr tam miksował chyba po koleżeńsku. To chodzi o to, że to było jeszcze wtedy takie podziemie, a on już jakby jest dużo dalej i jakby wszystko jest na poważnie. Dobra, sprawdzamy co dalej.
Simba, młody Jan, bałaganem. Zrozumie tylko ten, co w Krakowie robił banie z Janem. A Robale to najlepszy numer w Polsce. Dzieciaku, rób co czujesz, a nie myśl, co kto powie. Wpadłem w modę hejtowania, łzy mi lecą do jacuzzi. Stawiam drugi dom, tak mnie boli, że mnie już nie lubisz. Ale z neta kurwą też nie będę dłużny. Niech ci dupa pójdzie bokiem z typem z Google grupy.
Ej królu, mam dla ciebie komunikat.
Jest kolenda, to weź
Pójdzie bokiem, czyli gdzieś tam z jakimś panem z Google chodzi tutaj po prostu o zdradę. A o track Robale, no to jednym właśnie się bardzo podoba ten kawałek, a drudzy właśnie go nienawidzą. I to są takie pomieszane zdania i oni tak sobie jakby kąśliwie do siebie rapują. Jest to takie właśnie dosyć zabawne. Mnie to rozśmieszyło na przykład i ludzie, którzy słuchali te kawałki i wiedzą, o czym oni mówią, to na pewno też się uśmiechnęli gdzieś tam pod nosem.
na nią, że ładuj kominem, kominem. Była może lekka przerwa,
Wielu na to czekało.
To oni, w rękach jointy, woda, gin i tonik.
Karuzela wciąż się kręci w kółko.
F, T, F, DJ serio, kurwo.
Wesołych świąt. Fajne te skrecze na końcu, bo zauważyłem, że to są skrecze jakby ludzi, którzy też mają jakby swoje drugie połówki raperskie, duety, czyli na przykład Solar Białas, tam gdzieś był Onar i PZ, czyli Płomień 81 i myślę, że to tak fajnie zagrało, jakby zwieńczyło to taką klamrą ten cały kawałek. Ode mnie to tyle. Na pewno gdzieś tam pominąłem jakieś rzeczy, ale jak czegoś nie dopowiedziałem, to możecie zadać pytania w komentarzu i na pewno odpiszę. A jeśli jeszcze chcecie jakieś inne pytanie zadać niezwiązane z tym kawałkiem, to zapraszam dawać pytania na Q&A, czyli pytania i odpowiedź. A ja Was pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Pozdro!